Cztery lata temu, gdy przejmowaliśmy działanie w związku komunalnym dla ośmiu gmin tworzących ten związek w zakresie gospodarki odpadami, postawiliśmy sobie za cel odbudowę gospodarki finansowej oraz dostosowanie działalności związku do nowych, do nowej sytuacji, do nowych okoliczności, które pojawiły się w związku ze zmianami przepisów w zakresie gospodarki odpadami. Weszło w życie coś nowego i gminy przyjęły od mieszkańców gospodarowanie odpadami. Związek przez ten swój czas wykonał realizację zadania w zakresie odbudowy finansowej oraz postawił na edukację ekologiczną związaną z tą nową sytuacją. Chcemy, aby w wyniku naszych działań edukacyjnych nastąpiła zmiana w mentalności, zmiana w zakresie podejścia do odpadów i aby nastąpiło segregowanie odpadów. Segregowanie odpadów u źródła, czyli u mieszkańców, powoduje obniżenie ceny gospodarowania tymi odpadami. I to był jeden z naszych celów. Dzisiejszy film ma pogłębić wiedzę w tym zakresie, uzasadnić, dlaczego segregujemy, głównie wśród naszych najmłodszych mieszkańców pod kątem szkół podstawowych i gimnazjum.
Segregacja odpadów w naszych domach jest obowiązkiem wynikającym z ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Postarajmy się potraktować ten obowiązek jako coś naturalnego, czynność, jaka towarzyszy nam w codziennym życiu. Tak jak codzienna higiena, sprzątanie w domu, także starajmy się, żeby to było nawykiem naszym, segregacja odpadów w naszych domach. Na terenie Kraśnika i okolicznych gmin rozciąga się przepiękny obszar chronionego krajobrazu. Wyjątkowy charakter zawdzięcza on znikomym przekształceniom środowiskowym, dzięki czemu występuje w nim wiele rzadkich roślin oraz rzadkich gatunków owadów i zwierząt. Niestety, często jesteśmy świadkami porozrzucanych w okolicznych lasach, na polanach i obrzeżach miast wszelkiego rodzaju odpadów pochodzących z gospodarstw domowych, od butelek plastikowych po sprzęt elektryczny czy niepotrzebne już meble i odpady pochodzące z remontu. Ponieważ za odbiór odpadów należy zapłacić, niektórzy mieszkańcy naszego regionu uważają, że łatwiej się ich pozbyć na opuszczonych i niezabezpieczonych terenach, czyli z dala od zabudowań. Aby zapobiegać takim działaniom, musimy uświadomić mieszkańcom, jak wielkie szkody czynią w środowisku, że stwarzają poważne niebezpieczeństwo dla naszego zdrowia i zagrożenie dla środowiska naturalnego. Porzucona w okolicznym lesie plastikowa butelka rozłoży się w ziemi po pięciuset lat, przy czym wystarczy trzydzieści pięć takich butelek, aby wyprodukować polarową bluzę. Rozkład szklanej butelki następuje nawet po czterech tysiącach lat, gdzie każda taka butelka ponownie wprowadzona do obiegu pozwala zaoszczędzić energię potrzebną do zasilania stuwatowej żarówki przez cztery godziny.
Z roku na rok wyrzucamy coraz więcej śmieci. Cuchnące i przepełnione kontenery nie są rzadkością.
Śmieci są wszędzie i to my jesteśmy ich głównymi producentami. Statystycznie czteroosobowa rodzina produkuje dziennie około trzech kilogramów śmieci, co daje ponad tonę rocznie. Według ekspertów spośród dziesięciu do jedenastu milionów ton odpadów w Polsce około dziewięćdziesiąt pięć procent trafia na wysypiska.
Dla porównania w Niemczech jest to tylko dwadzieścia procent, choć produkuje się tam dwukrotnie więcej odpadów niż w naszym kraju. W Polsce panuje syndrom tak zwanej jednej śmieciarki, czyli jednego kontenera, do którego wrzuca się wszystkie odpady. Aby dogonić inne kraje europejskie, nasz, nasze państwo zobligowało samorządy terytorialne do systematycznej segregacji odpadów. Również i nasze miasto wyszło z inicjatywą pod nazwą Czyste Miasto Kraśnik.
Gminy jako samorządy zostały zobowiązane do opracowania gminnego systemu gospodarowania odpadami komunalnymi, a więc ponosimy pełną odpowiedzialność za to, co się dzieje na terenie gminy w zakresie odpadów stałych. Najważniejszą sprawą na terenie gminy jest przebudowa świadomości mieszkańców, że w naszym wspólnym interesie, aby zmniejszyć wydatki ponoszone na zagospodarowanie odpadów, jest segregacja u źródła, organizowanie zbiórki odpadów wielkogabarytowych, odpadów gumowych, metalowych, szklanych. Gmina ma obowiązek zorganizować punkt segregacji odpadów komunalnych. Do tego, aby uzyskiwać określone poziomy odzysku. Podam takie przykłady najistotniejsze, a więc odpady drewniane, metalowe, szklane. Do roku dwa tysiące dwudziestego po prostu gminy powinny uzyskać pięćdziesiąt procent odzysku, a więc nie mogą deponować na składowisku więcej jak pięćdziesiąt procent wytwarzanych odpadów. Kolejny wskaźnik to odpady, które ulegają biodegradacji. Takich odpadów nie może trafić więcej do roku dwa tysiące dwudziestego jak w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu procent. Podobnie z odpadami budowlanymi. Koncentrujemy swoją uwagę na zbiórkach tak zwanych obwoźnych, na deponowaniu różnych asortymentów odpadów w punkcie selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, tak zwanym P S O K u. Ważne to jest zagadnienie, przedsięwzięcie dla mieszkańców. Jeżeli gmina nie uzyska określonych wskaźników odzysku odpadów na surowce wtórne, odpadów do powtórnego przetwarzania, to z upływem czasu będą naliczane dość dotkliwe kary.
Miasto przejęło obowiązek odbioru odpadów komunalnych od mieszkańców y, nieruchomości zamieszkałych. Musi dbać o to, żeby y, te odpady były w jak największym stopniu wysegregowane, ponieważ y, ustawa nakłada na nas również obowiązek osiągnięcia odpowiednich poziomów odzysku i recyklingu. System segregacji odpadów komunalnych w większości gmin należących do Związku Międzygminnego opiera się na podziale odpadów komunalnych na dwie frakcje. Frakcję zmieszaną, tak zwaną mokrą, oraz frakcję suchą, tak zwaną frakcję surowcową. Jest to tak zwany system dwupojemnikowy. Frakcja surowcowa, czyli frakcja sucha, są to wysegregowane ze strumienia odpadów komunalnych w każdym gospodarstwie domowym takie odpady jak papier, tworzywa sztuczne, szkło bezbarwne i kolorowe oraz metale. Odpady te są bardzo cenną frakcją surowcową, która poddana będzie procesom odzysku i recyklingu. Natomiast frakcja zmieszana, tak zwana frakcja mokra, są to pozostałe odpady komunalne powstałe w naszych gospodarstwach domowych, między innymi wszelkiego rodzaju pozostałości organiczne, brudny lub tłusty papier, odpady higieniczne, potłuczone szkło lub niedopałki papierosów. Dodatkowo zaznaczyć należy, że wszystkie pozostałe odpady, takie jak odpady budowlano-remontowe, sprzęt elektryczny i elektroniczny, odpady wielkogabarytowe, przeterminowane leki, chemikalia, nie mogą być wyrzucane do pojemników na frakcję zmieszaną. Każdy mieszkaniec ma obowiązek, zgodnie z obowiązującym w jego gminie regulaminem utrzymania czystości i porządku, oddać te odpady do punktu selektywnej zbiórki lub wystawić je przed nieruchomość lub przy altanie śmietnikowej we wskazanym terminie do odbioru. Dlaczego warto segregować odpady? Należy pamiętać, iż koszty utylizacji i przetworzenia nieposegregowanych odpadów są kilkadziesiąt razy wyższe niż koszty przetworzenia odpadów posegregowanych, co znacząco wpływa na ogólne koszty odbioru odpadów od mieszkańców.
Warto pamiętać o tym, o czym mówiliśmy i przypominać rodzicom o segregowaniu śmieci.
Każdy zawsze jak wyrzuca śmieci, to y, zawsze mamy takie pudełka, bo wkład, są zawsze w kotłowni i każdy najpierw odczytuje tam, gdzie jest napisane i dopiero wrzuca.
Tak. Tak. Tak, czyli tam jest papier jest osobno, szkło jest osobno, plastyk osobno.
I plastik.
Bardzo ładnie, ślicznie. U was to się odbywa.
U mojej cioci to się robi, że plastik się wkłada do jednego pojemnika, a szkło się wkłada do innego.
Tak. Tak, dobrze, dobrze. Widzę, że Ala jeszcze sobie coś przypomniała. Dodaj, Alu, jak to się, jak to wygląda.
I, i u mnie w domu to tylko y, na y, plastik i na y, papier jest u nas kosz. Szkło osobno, a plastik osobno.
Bardzo dobrze, tak jest.
U mnie w domu segreguje się tak, że mamy do jednego papier, do drugiego mamy plastik i szkło i mamy na, na mamy dwa, mamy dwa śmietniki. W jednym są na przykład szkło i plastik, a w drugim pojemniku jest papier.
Tak. Aha. W naszej gminie jest zorganizowana wywózka wszelkich śmieci. Przed wywozem tych śmieci zapewne jest tak, że bierzecie worki i rodzice segregują, osobno wkładają teraz. Proszę, opowiedz o tym, jak to się odbywa przed samym wywozem. Jak to jest?
Czasami, bo mama y, b, bierze od babci śmiecie czasami, albo babcia, albo dziadek i wsadzamy do takiego pojemnika na śmiecie na dworze i po prostu już wtedy jest wywózka.
Tak. Tak, tak. I są specjalne takie worki, prawda? Tak. Wywózka, ale chodzi mi o te rzeczy, bo mówiłeś, że zgromadzone są rzeczy i plastyk, i szkło w jakimś pojemniku.
Bo każdy
To przed samym wywozem co się robi? Co powinno się zrobić?
wkłada się każdy worek, każdy oddzielny worek.
Tak, czyli osobno szkło, osobno co? Plastyk, osobno, osobno papier.
Plastik i osobno papier.
Bardzo dobrze, tak jest. Dobrze.
W jednym pojemniku jest szkło, w jednym pojemniku jest plastik, papier, metal,
Się Maja nie ma. Tak. Tak. Tak, tak. Mhm.
Mhm.
I takie rzeczy, co...
Takie, które po prostu nie da się posegregować, tylko się już wkłada jako odpadki, załóżmy, powiedzmy, takie papiery, jakieś torebki, prawda, które już nie można posegregować, tak. Y, jakieś niepotrzebne rzeczy, niepotrzebne przedmioty. Y, co się z nimi robi?
Można zamówić jakąś, po prostu jakąś lawetę na śmieci, no i wtedy ta laweta zawozi je na wysypisko i może jeszcze się coś z tych rzeczy zrobi.
Tak.
Kiedyś tata miał niepotrzebne rzeczy, to załadowaliśmy na naszego busa i pojechaliśmy z tym na złom. I jeszcze jak jest jakieś niepotrzebne butelki lub papier, to można zrobić z tego jeszcze nowy papier i nowe butelki.
Tak. Tak, czyli z odzyskanych surowców wtórnych, słusznie, masz rację, produkuje się nowe butelki, a z papieru, z makulatury produkuje się znowu zeszyty, książki i tak dalej.
Albo z, plas- albo z plastiku też można robić nowe zabawki.
Tak.
Można jeszcze z, z aluminium można zrobić jeszcze puszki nowe na napoje.
Co, co można zrobić? Tak, słusznie, tak jest. Wasi rodzice, jeśli segregują te śmieci, jest to bardzo opłacalne dla gospodarki. Wywózka i przetwarzanie tych zalegających śmieci jest bardzo drogie. Chcę wam powiedzieć, że okolice Kraśnika to jest obszar chronionego krajobrazu, gdzie jest bardzo czyste w miarę powietrze, czysta dość woda, więc warto o to zadbać, żeby to y, tak pozostało. Żeby tak pozostało. Czyli pamiętamy o tym, że chronimy środowisko zawsze, w każdym momencie.